Siema, siema, strony kubso kuba, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj robimy Woda Challenge z Rosonem
Cześć.
i z Filipem. Halo? Dobra. E, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję. I Woda Challenge polega na tym, lecimy na pierwszą miejscówkę, która, wokół której jest woda, lutujemy na niej, wchodzimy do wody i nie możemy już z niej wyjść. Próbujemy tak wygrać. Trzymajcie za nas kciuki, zostawcie łapkę w górę i subika. A teraz intro i widzimy się w gierce. Wybraliśmy piszczącą puszczę albo wodną puszczę. To małe jakby wysypisko. Najlepiej by było na, dla nas znaleźć wędki, nie? Ale wątpię, że wygramy za pierwszym razem.
Ale jak na przykład będzie tu strefa, taka, wiesz, że nie na wodzie.
To będzie problem. Ale chyba nikt nie lata.
O, pompa wolna.
Znaczy wszędzie woda prowadzi jakby, nie?
Mam tylko dużego.
Mi M K.
O, zielona.
O, hama. Siema.
Ja do niego nie dołączyłam, nie?
Ja też nie. E, dobra, skupimy się na grze.
I wanna poo poo poo, toki toki, ta ta ta, chikli side.
To chyba nie ma praw autorskich, nie? Chociaż ty, ty to tak źle zaśpie na, zaśpiewałeś, że...
Nie wiem, nie znam tej piosenki.
Pamiętaj, to są nasze ostatnie chwile na lądzie.
Och, nie mam takich dobrych rzeczy.
Najlepiej by było dla ciebie, żebyś znalazł wędkę.
Matsy muszę pozbierać, bo pewnie w wodzie się więcej matsów marnuje, jak ktoś do ciebie nawala. Ale wtedy jak ktoś będzie na, nie na wodzie, to może jak lód wziąć, tako lipka.
Leczenie też by się... No w sumie nie, leczenie to wędkę, to możemy zdobyć. Ale macy by się, na, macy się przydają. Tak wiesz, najlepiej po dwieście wszystkiego. O, apteczkę to ja będę zbierać.
Bo ja mam dużą potę.
Z tego się bardzo dużo dostaje, nie?
Tu już tak naprawdę nic nie ma do zlutowania.
Ja mam motorówkę. Pamiętaj, y, możemy lutować, nie? Ale żeby nie wejść na ląd.
Możemy, ale motorówką możemy sobie po morzu pływać i wyjść na jakąś wyspę, nie? Na przykład, ale nie dotknąć.
Motor, motorówką możemy pływać, nie?
No.
Wejść na wyspę motorówką tak, ale nie możesz nie wyjść.
No. Teraz nie dotknij wody tylko. Już. Siadasz?
Dobra, nie ma nic do stracenia. Hop!
A, czyli... Ale nie możesz przecież już wyjść na ląd.
Ale musiałem wejść jakoś na motorówkę, nie? Musimy za... E, mam po... Wędka tam była! Fuck. E, nie, nie, nie możesz wyjść. E, wejdź na ten. E, wej... Poczekaj, muszę wyjść do wody. Wezmę wędkę.
No nie chcę trafić.
Mam wędki.
Jezu, on mnie zaprasza.
Mnie też.
To ja do niego dołączę do ekipy, ale mnie nie wywali.
No wiem. Już to ja chyba znajdę sobie jakiegoś rekina. Muszę się obudować.
A no, tu, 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 a to, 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 to.
I co?
Nic. On jakiś powiedział coś, kółko, coś. Run, run, run.
Dawaj, yy, poczekaj, yy, znajdziemy, yy, znajdziemy rekina. O, dobra, widzę rekina. Gdzieś ty jesteś?
No ja tu jestem.
Jakiś tam poleciał.
No gejzerem.
A.
No nie, tu jest skrzynka.
Ja mam, ja mam rekina, nie?
A mogę to rozwalić? No nie, niezniszczalne.
Spróbuję też, yy, spróbuję rekinem, nie?
Najgorzej, to jest takie przykre. Uważaj!
Nie!
Żebyś na ląd nie wszedł. Ła, uderzył mnie raz.
Ja rekinem sobie, nie? Ja chciałem sobie rekinem polecieć do góry. Ale nie.
Dobra, yy, będę sobie, wiesz, po prostu.
No nie, strefa jest... Zobacz, chyba strefa będzie tutaj.
Oby nie. Oby w wodzie było. Może, może koniuszka uda mi się złapać tą motorówkę.
O, X P chociaż w wodzie jest... No nie, tu są schody.
Ej, w, mogę stać w wodzie, nie? To się też zalicza.
A ja nie wiem, czemu ja mam na sobie motorówę. No tak.
Dobra, udało się, mam motorówkę. Yy, przydałoby się pomoc, nie? Znaczy, bo jakby mam jakichś typów. Sierbuba?
Wsiadaj.
Wsiadam, wsiadam. Mam swoją.
No wsiadaj. A dobra. To musimy ich nawalać.
Nie bierzesz, wę- nie bierzesz wędki?
Nawalamy ich z łuku.
Ej, a nie bierzesz wędki?
Tu są. Dostał jeden.
Helkę niż i tak nam się nie przyda. Niż helkę. Gość, coś mitycznego, nie?
A, ja umieram. Umieram. Gościu mi taki laser sprzedał.
No, ej, poczekaj. No nie, nie mogę wejść na ląd.
Przełocho lipka.
A jest tutaj ten granatnik.
Ja tam uciekam.
Ja też uciekam. Przecież nie możemy nawet stać na naszych budowlach. Trzymasz?
Czekaj.
Chodź, masz apteczkę, musisz z niej wyjść, nie? Ua! Wow! Roson!
Dobra, muszę się rozpleszę.
Ua! Cudem udało mi się przetrwać, nie?
Ała, dostaję. Co za goście, jakie snajper.
To nie do... to nie dostawaj. To czemu nie wziąłeś tej apteczki?
No bo goście tam nawalają ze snajperek.
Biorę to i uciekam, nie?
Uważaj, tam jest.
Szybciej, no ul! Szybko, dawaj.
Dostał jeden. Ja tu się wybijam i tu ich walę.
Wiem, widzę go.
Bo jesteśmy nie do trafienia.
No jak nie tu Cholipka. Kontrol.
Co tam u ciebie jest?
Ojo, mi kontroler się rozładował.
Dobra, poszli sobie. Lecimy do nich?
No,
Ja bym się skampił yy, gdzieś koło gasnących.
A ty wyleciałeś bez łódki?
No, nie da się z łódką.
Trzy chrząsło.
No nie.
Ale...
Masz, masz jakieś ammo do snajpy?
No siedem tylko mam, ale...
Ja mam zero, nie?
Ja też mam właśnie.
Jesteś dobry ze snajpy?
No.
Chodź, chodź do tej motorówki. Raz, raz.
Kolapsujemy go.
No szybko!
Patrz, skolapsowałem go. Dostanie H P?
Dobra, nasz wir jest w polu, nie? Spokojnie, będziemy tam na dole, nikt nas nie złapie. Poza tym mamy wir do wejścia.
Ser.
A, dobra. Dobra, wir.
Tu są.
Co jest? Wir nie chciał mi ten. I stracił H P. Ja uciekam, nie?
Ała, ja umieram normalnie.
To może być problem.
trzydzieści H P.
Dobra, mam pomysł, gdzie się kampię. Chodź do mnie. Chodź, mam apteczkę dla ciebie. Czekaj, spróbuję ich zasnajpić. Nie, dobra. Myślę, że możemy tu na...
Ała!
Dobra. Nie, i maloła, nie?
Gościu maloła.
No widzę. Dostał ode mnie.
Powiedz coś? Ja uciekam, nie? Ja uciekam. Chodź do mnie, nie? Mam jeszcze dwie apteczki.
Ale od niego dostałem.
A mam jeszcze sztucer, nie? Zrobiłem sobie sztucer. A w ogóle mam matce trochę, nie? A pistolet sobie jeszcze zdobędę. Fuck. Weszłem na ląd przez chwilę. Ej, weszłem na ląd przez chwilę, tak wiesz. Siup.
No.
Dobra, to się nie liczy. Dostał i leży, leży, leży.
Nice. No nie, prawie dostał.
Dostał dziewięćdziesiąt jeden znowu. Mam dwa ammo.
Ja trzy. Ale tu są.
To, dobra, dobra, dawaj.
Dobra, leży jeden.
Drugi też.
Dawaj.
A nie.
Mają grapplera. Czy co?
Dobra, leży, leży. O nie!
Ej. No nie, trzecie miejsce.
On tam się kampił. Dobra.
Ja już chyba kończę, wiesz.
E, dobra, e, ludziska, dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę i subika. E, mam nadzieję, że się podobało. I do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!